Czy Bóg jest bytowością nieskończoną w najściślejszym tego słowa znaczeniu? Pamiętamy, że bardzo wielu filozofów starożytnych, czyli starożytnej Grecji i starożytnego Rzymu, czy starożytnego Egiptu, opowiadało się za nieskończonością Boga w ich wyobrażeniach czy rozumieniach bytowości Boga. I oczywiście y, Arystoteles stwierdza, że właściwie y, jeżeli mówimy o Bogu jako pierwszym początku wszechrzeczy, to On jest nieskończony. Tylko że